Cześć, ja nazywam się Adrian Kołodziej, a w tym materiale dam Ci kilka pomysłów na biznes. Zauważyłem, że na polskim YouTubie jest mnóstwo nagrań, jak znaleźć pomysł na biznes, ale według mnie czegoś brakuje. Dlatego postanowiłem dograć materiał, w którym dam Ci moje pomysły i powiem, jakie są wady i zalety poszczególnych biznesów. Więc zaczynajmy. Pierwszy i według mnie najlepszy pomysł na biznes dla osoby, która zaczyna, to są usługi, ponieważ bardzo łatwo jest pozyskać klientów na usługi. Usługi, które ja świadczę, to są usługi standaryzowane, co oznacza, że klienci oczywiście się zmieniają, klienci pojawiają się cały czas nowi, ale robimy dla nich jedną specyficzną rzecz. Najczęściej to jest konkretny lejek sprzedażowy, co oznacza, że mam konkretne procesy, procedury, szablony. I jeżeli pojawia się klient, pytam go, jaką ma wizję, co chce osiągnąć, w jakiej działa branży, kim jest jego klient. Następnie nasze szablony są przerabiane pod tego klienta, ale mamy coś, co można szybko, łatwo replikować. Dzięki temu jesteśmy w stanie uzyskać skalę. Drugi pomysł na biznes to jest infobiznes, czyli własne wydawnictwo, gdzie sprzedajesz kursy, książki, szkolenia. Wielu z Was pisało do mnie, w jaki sposób napisać książkę, wydać i na niej zarobić i nagrałem o tym materiał, ale książka to jest za mało, żeby zrobić biznes. Oczywiście są osoby w Polsce, które wypuściły własną książkę, zarobiły na tym mnóstwo pieniędzy, ale te osoby miały jedną rzecz, której najczęściej brakuje początkującym autorom. Miały publiczność, czyli wcześniej przez kilka lat pisały bloga, prowadziły swojego fanpage'a, czyli miały komu sprzedawać tą książkę. Jeżeli Ty chcesz zacząć w infobiznesie, to musisz zbudować listę adresową, musisz e, przede wszystkim zacząć sprzedawać, tworzyć lejki sprzedażowe i potrzebujesz co najmniej kilku produktów. Ja traktuję książkę jako produkt wejściowy do biznesu. Jeżeli klient kupuje książkę, wtedy sprzedajemy kursy i szkolenia, które są dużo droższe i na których de facto się zarabia dużo więcej. Ale na pewno sprzedaż własnej wiedzy czy cudzej wiedzy innych osób czy autorów jest świetnym pomysłem na biznes. Trzeci pomysł to jest sklep internetowy. Sklepów internetowych jest od groma. Jest tego <laughs> naprawdę, naprawdę bardzo dużo. Według mnie powstało tego za dużo i z jednej strony wszystkie praktycznie powstałe sklepy bankrutują, ale zawsze jest sposób, żeby zacząć działać, zawsze jest sposób, żeby wygrać z konkurencją. Jaki? Ja preferuję, jeżeli już zakładasz sklep internetowy, to z jednej strony znajdź sobie taką branżę, taką niszę, w której poza sprzedażą produktów możesz oferować ludziom jakiś content, porady i tak dalej, czyli budować osobisty brand, a przy okazji sprzedawać produkty, czy nawet budować markę firmy i sprzedawać produkty.
A z drugiej strony staraj się niszować, czyli jeżeli mamy jakąś ogólną niszę, w której wszyscy sprzedają, niech to jest na przykład nisza odchudzania, to znajdź sobie jeszcze mniejszą taką mikroniszę, na przykład odchudzanie po ciąży. I tam już możesz sprzedawać suplementy stricte pod kobiety, które niedawno urodziły dzieci, stricte diety pod takie kobiety, bo one wymagają zupełnie innego podejścia. I jeżeli dopiero staniesz się liderem na tym rynku, dopiero wtedy możesz atakować kolejne segmenty. Więc według mnie to jest bardzo dobry pomysł na biznes, ale tak jak mówię, warto się tutaj niszować. Kolejnym pomysłem na biznes jest consulting. Consulting to nie jest to samo co coaching i bardzo często jest to mylone. Consulting polega na tym, że przychodzi do mnie jakiś klient, który ma biznes. Ten biznes już prowadzi, ale w tym biznesie są jakieś problemy i wyzwania. Na przykład, co zrobić, żeby zwiększyć sprzedaż, co zrobić, żeby zwiększyć wartość zamówienia. Ja temu klientowi doradzam. Działa to w taki sposób, że on mi mówi, jaki ma biznes, ja rozrysowuję sobie cały jego plan biznesu i następnie mówię mu, gdzie są dźwignie, których on nie widzi. I w tym momencie klient mówi, wow, to było świetne, to mi bardzo pomogło, wdraża te informacje, ma efekty, wraca ponownie i znowu dalej z nim działam, aż uzyska ten efekt, który tak naprawdę chce uzyskać. No i ostatnim bardzo fajnym pomysłem na biznes jest oprogramowanie. Oprogramowanie ma tą zaletę, że jeżeli je zrobisz, a klienci go będą faktycznie potrzebowali, to będą Ci płacili co miesiąc. Tak jak ja co miesiąc wydaję ponad tysiąc pięćset złotych na utrzymanie swoich list adresowych na autoresponderze. Więc to jest naprawdę bardzo fajna usługa dla mnie. Ja muszę płacić tej firmie, na któ-, w której utrzymuję ten mój autoresponder, bo inaczej nie będę mógł wysyłać maili, tym samym nie będę mógł zarabiać, a ta firma co miesiąc ma powtarzalny dochód. Więc oprogramowanie może być świetnym pomysłem na biznes i to biznes abonamentowy. Więc przedstawiłem Ci kilka według mnie bardzo cennych porad, które możesz natychmiast wykorzystać. Jeżeli ten materiał Ci się podobał, to koniecznie zasubskrybuj ten kanał, daj mi łapkę w górę i napisz mi pod tym nagraniem, o czym mam nagrać kolejny materiał, bo właśnie zastanawiam się, o czym ma być i mam nadzieję, że mi w tym pomożesz. Pozdrawiam serdecznie, Adrian Kołodziej.